Medytacja, odkrywanie jaźni. Zanurz się w tej medytacji, która pomoże Ci zrozumieć, że jesteś czymś więcej niż swoim umysłem i emocjami. Pozwól sobie odkryć swoją jaźń, piękną i potężną istotę, którą naprawdę jesteś. W tej medytacji znajdziesz pytania do samorefleksji, które zaprowadzą Cię do głębszego zrozumienia siebie jako pięknej i potężnej istoty. Tak więc znajdź ciche i wygodne miejsce, w którym możesz usiąść lub położyć się. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów, pozwalając swojemu ciału się zrelaksować. Skup się na chwili obecnej, uwalniając się od wszelkich myśli i zmartwień. Wyobraź sobie, że jesteś w spokojnym ogrodzie, pełnym zieleni i kwiatów. Słońce świeci delikatnie, a powietrze jest czyste i orzeźwiające. Usiądź na miękkiej trawie i poczuj, jak otacza cię spokój. Zadaj sobie pytanie: kim jestem? Gdzie wszystkie myśli cichną? Pozwól, by twoje myśli odpłynęły, jak chmury na niebie. Skup się na odczuwaniu swojego istnienia, swojej obecności. Nie ma potrzeby analizowania czy osądzania. Po prostu bądź. Zauważ, że jesteś świadkiem swoich myśli i uczuć, a nie ich twórcą. Jesteś obserwatorem, który stoi ponad umysłem i emocjami. Skup się na oddechu, który jest mostem między ciałem a duchem. Z każdym wdechem poczuj, jak wypełnia cię spokój i klarowność, a z każdym wydechem uwalniasz napięcia i stres. Zadaj sobie pytanie, czym jest moja prawdziwa istota, niezależna od myśli i emocji.
Pozwól, by odpowiedź pojawiła się naturalnie, bez presji. Poczuj, jak Twoja jaźń staje się coraz bardziej obecna. Jesteś czymś więcej niż swoim ciałem, myślami i uczuciami. Jesteś częścią większej całości, piękną i potężną istotą. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że w Twoim wnętrzu znajduje się źródło światła, czysta energia, jasna, która emanuje z głębi Twojego serca. To światło jest Twoją jaźnią, Twoim wyższym ja, które zawsze jest z Tobą, gotowe Cię prowadzić i wspierać. Zadaj sobie pytanie, jak mogę żyć w zgodzie z moim wyższym ja? Pozwól, by Twoje wnętrze rozbłysło światłem i miłością. Poczuj, jak każdy oddech wypełnia Cię energią i spokojem. Jesteś istotą pełną mądrości i siły, gotową, by realizować swoje prawdziwe pragnienia i marzenia. Podczas tej medytacji możesz zadać sobie kilka pytań, które pomogą Ci zbliżyć się do zrozumienia swojej jaźni. Jakie są moje prawdziwe pragnienia, które pochodzą z serca, a nie z umysłu? Jakie wartości są dla mnie najważniejsze w życiu? Jak mogę przejawiać miłość i współczucie wobec siebie i innych? Co mogę zrobić, aby żyć w zgodzie z moją prawdziwą naturą każdego dnia?
Nie musisz szukać odpowiedzi na siłę. Pozwól, by przyszły one do ciebie w naturalny sposób, w chwili spokoju i medytacji lub nieoczekiwanym momencie już po niej, za dzień czy dwa. Zakończ tę medytację powoli wracając do chwili obecnej. Weź kilka głębokich oddechów, poczuj, jak twoje ciało i umysł są w harmonii. Kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy i poczuj, jak twoja jaźń, twoje wyższe ja jest z tobą na każdym kroku.